Siemanko, siemanko, witamy, to jest tydzień po otwarciu. Trzeba zdać relację, jak wygląda sytuacja tydzień po, jak to wygląda, czy człowiek jest zmęczony, czy zadowolony, czy po prostu rozczarowany. Ogólnie zadowolony, zmęczony, rozczarowany w ogóle. Uważam, że jest całkiem spoko, jak na początek, jak na otwarcie bez jakiejś wielkiej reklamy, to systematycznie ludzie przychodzą i mamy już pomału regularnych klientów. Mimo jest otwarty ty-, tylko tydzień czasu, a osoby przychodzą co drugi dzień te same. Naprawdę bardzo dużo osób wraca, które tu były raz, powróciły. Ludzie, co byli na przykład w tamten weekend w niedzielę, też wrócili w niedzielę, bo mamy też taką tendencję, że cały czas pieczemy inne ciasta, czyli też to robi dla nich jakąś atrakcję. Nie jest to monotonne jak na razie, że cały czas mają tylko jedno i te same ciasto do wyboru. U nas cały czas się zmienia, co dwa trzy dni jest cały czas inne. No, jest pieczone codziennie jakieś inne, zależy od sprzedania, jak to się wystawia. Niby tydzień czasu dopiero to, co się tu zmienia, a dopiero otworzy, ale jednak tak jest. O, chwila przerwy była, musieliśmy tu przedyskutować jedną sprawę. No i co takiego? Co tak naprawdę W Z K robi? Szał. Jak na razie. Każdy próbuje W Z K. W Z K chyba się stanie naszym standardowym ciastem w menu. Tak naprawdę. Tak naprawdę cały czas testujemy, pieczemy też różne rzeczy, żeby wychwycić, co jest najbardziej pytane, chciane i w ogóle. Bo tak naprawdę nie wiemy. Nie sposób jest napiec wszystkich ciast. Nie wiadomo ile i nie wiadomo, co potem z nimi robić. Czy będą kupywać, czy będą wracać, czy nie. Trzeba to jakoś wy-, wywnioskować, że tak powiem. Po tygodniu czasu też już zdajemy sobie sprawę, o której można przyjeżdżać, o której można otwierać i do której można być otwartym i ile można wypiekać tych chlebów. I tak dalej i tak dalej tak naprawdę. Jest dopiero tydzień, no ale już mniej więcej można się rozeznać, jak to wygląda, jak jest w tygodniu, jak jest w weekend. Tak naprawdę. O, a jak to się przedstawia w ogóle dzisiejsza lada? O. No standardowo chlebek na zakwasie, drożdżóweczki z wiśniami, chałeczka i dzisiaj mamy taki a la bigos. Serwujemy. To są ciasta, to oczywiście serniki, to sernik bananowy, sernik orzechowy, szarlotka z bezo, ciastka się kończą, trzeba dorobić dzisiaj. O, dzisiaj wuzetka robiona.
Sernik z galaretką i tu już końcówka. Jakieś ptysie są. Także trzeba dorabiać dzisiaj, już trzeba kręcić więcej ciast. Dzisiaj trochę zajęty, ale muszę zrobić finansjerę, ciastka i jeden sernik. No i jutro trzeba piec ciasto. Dobra, muszę się zabierać za przygotowanie chleba. O, klientów mam, to zaraz zadzwonię. O, no i dobra, i skończmy. Tak naprawdę nie pamiętam, na czym skończyłem, bo ludzie przyszli jacyś i potem przyszli następni i następni i potem zacząłem robić rzeczy i się zeszło. No i co? I wieczór już pomału się dochodzi, szósta godzina. Dobra, trzeba myć kuchnię. Dzisiaj jest poniedziałek. Dzień taki sprawdzający, jak wygląda poniedziałek. Po prostu cały czas chcemy to sprawdzać, porównywać, w jakie dni trzeba, można by było mieć zamknięte, w jakie otwarte. No i tyle, no. Nie pamiętam, na czym skończyłem. Moje, moje wnioski po tygodniu prowadzenia. Jak się, jak się czuję z tym? Całkiem. Może być. Nie, nie mam jakiegoś oczekiwań też za wielkich. Jest całkiem spoko, bo jak na razie, jeśli tak będzie to wyglądać przez następny czas prowadzenia, to będzie gitara. Ale czy to jest szczyt, jaki byśmy chcieli, to nie. No, chcemy dużo więcej. Ale jako początkowi amatorzy, żeby zobaczyć, z czym to się je, jak wygląda prowadzenie knajpy, takiej kawiarni. Będziemy wprowadzać też lunche, bo tak o, dzisiaj już bigos, bo i tak musimy jeść, to także pewnie wczoraj mieliśmy krokiety, robiliśmy, to od razu się sprzedały tak naprawdę. Yy, mamy zamiar wprowadzić jakieś pierogi, jeszcze przyjdzie maszynka do mięsa, zamówiliśmy, to będziemy robić pasztety, może kiełbasy, takie raz dziennie lunch, słone jedzenie będziemy robić, no bo musimy sami jeść, nie będziemy zamawiać, nie będziemy gotować w kuchni, to będę tutaj robił niedużą porcję, jeden garnuszek, który sami zjemy, a resztę, co nam zostaje, to sprzedamy po prostu, jak się uda sprzedać, czy nie. No i zobaczymy też reakcję ludzi. Na razie testy. Chałki się schodzą, chałki naprawdę się podobają i chyba smakują, z tego co rozumiemy, zobaczymy. Drożdżóweczki też, W Z tak jak mówiłem, bardzo ładnie schodzi, bardzo im się podoba. Karpatkę tylko raz zrobiłem, ale nie, nie, nie zdążyłem jej ten sprzedać ludziom, bo przyjechał chłopak, który powiedział, że jego e, teściowa jest z Polski i chyba żona jest Polka, tak? Z tego co zrozumiałem. I po prostu całą blaszkę Karpatki kupił. Także nie wiem, czy była dobra, czy była niedobra, czy powinna być słodsza, rzadsza, czy jaka, czy więcej kremu, czy ciasta, nic nie wiem. Po prostu zrobiliśmy to, bo trenowaliśmy, chcieliśmy zrobić przepis i chcieliśmy zobaczyć, Jak to będzie się przedstawiać. No i przyjechał z rana i zanim w ogóle wyceniliśmy, bo nawet nie wiedzieliśmy, po ile to sprzedać, jak to będzie cena, zabrał całą blaszkę. No, spoko i nie spoko, bo trzeba robić jeszcze raz i trzeba testować i będziemy zgadywać, czy smakuje ludziom, czy nie smakuje. No, ściemnia się pomału, szósta godzina, już niedługo zrobimy okna. Lecą już do mnie ozdoby do okienne. No i tyle, no. Jesteśmy... O, przepraszam. Jesteśmy usatysfakcjonowani z prowadzenia knajpy po tygodniu. Jest to męczące na maksa, fizycznie i psychicznie. Naprawdę jest to męczące, nie ma czasu na nic. Teraz prowadzisz, sprzątasz, jedziesz do domu, kąpiesz się, jesz i kładziesz się spać i rano wstajesz, kąpiesz się, ubierasz i jedziesz. Tak wygląda praktycznie dzień i spędzasz go cały dzień w knajpie. I w knajpie to tylko pieczesz i patrzysz, co brakuje, co trzeba domówić, co zamówić, co dowieść. Ja, i tak wygląda życie, nie masz czasu na nic, na, na żadne oglądanie, czytanie czy cokolwiek. Po prostu knajpa to jest twoje życie. I się zajmujesz tylko, jak zamówić mąkę, gdzie jest w ogóle magazyn, czy z internetu brać, czy podpisać kontrakt z firmą, żeby dostarczali ci jajka, czy samemu kupywać. No i takie rozkminy są. Czy pudełka te, co kupiliśmy, to są były wystarczająco duże, czy za małe, czy torebki muszą być takie, czy plastikowe, czy papierowe, czy takiej wielkości. I cały czas jest taka rozkmina, cały czas. Tylko na to jest czas, nie ma czasu na żadne oglądanie czegokolwiek. I tyle. I tak to na razie się przedstawia. Na razie bardzo pozytywnie, ludzie podchodzą bardzo pozytywnie do tego, co tu się dzieje. Przychodzą uśmiechnięci, to jest bardzo fajne. Polecają innym, robią dużo zdjęć, wrażenia, ogólnie bardzo miło się pracuje, no bo klimat jest naprawdę fajny. Sami pozytywni ludzie przychodzą, uśmiechnięci, próbują, nie wiem, czy udają, czy tak na, po prostu naprawdę im smakuje. I tak to mniej więcej się wygląda. Naprawdę pozytywnie. To jest dobre. We dwójkę możemy sobie pracować w jednym miejscu. To jest też fajne. Od groma fajnych ludzi. I to chyba tyle. Nie wiem, bo zgubiłem wątek wcześniej, chciałem chyba coś powiedzieć bardziej, jak to się przedstawia. Ale to tyle, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Po tygodniu jeszcze godzinka i się zwijamy stąd. Normalnie siedzimy gdzieś do ósmej. No, dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj w ogóle mieliśmy nie być, ale mamy zamówienie na jutro. Tak, na ciastka, finansjery i, i sernik, musimy go dostarczyć. Więc dzisiaj już zrobiłem Praktycznie wszystko. Tylko to musi postać jeden dzień, jutro dokończyć, zapakować i do odebrania. Dobra, to tyle. Widzimy się w tygodniu albo za tydzień na podsumowanie następnego tygodnia. Narka.